Oto jest dzień, który dał nam Pan. Był czas, że bohaterowie dnia dzisiejszego, Adam i Agnieszka, powiedzieli sobie o wzajemnej miłości. Dzisiaj gromadzimy się w naszej świątyni franciszkańskiej, aby być świadkami tej miłości i oni biorą nas właśnie na świadków tego swego świętego przyrzeczenia. Otaczamy ich naszą życzliwością, naszą modlitwą i cieszymy się, że podjęli wiarę, którą otrzymali w swoich domach rodzinnych przez pierwsze sakramenty i że dzisiaj nas tutaj właśnie przyprowadzają do Pana Boga, do świątyni, abyśmy razem z nimi modlili się i wypraszali im potrzebne łaski. I niech Bóg przez sakrament właśnie małżeństwa wstąpi w ich serca i przypieczętuje mocno i na zawsze ich miłość.